Sponsorami programu są operator sieci Plus udostępniający aplikację Ratunek oraz L G, producent smartfona L G V dziesięć.
Partnerem akcji Bezpieczna Zima z GOPR jest sponsor programu Tauron, sprzedawca prądu z usługą Serwisant dwadzieścia cztery.
Uroczysty i wzruszający moment teraz, proszę Państwa, w Bezpiecznej Zimie z GOPR-em.
Jesteśmy na żywo, panowie, już weszliśmy, tak jest. Z nami ci, którzy dbali przez całą bezpieczną zimę i rok temu, i dwa lata temu, i teraz o nasze bezpieczeństwo. Z nami, proszę państwa, ratownicy GOPR, Robert Pilarczyk, starszy ratownik, Tomasz Motyl, starszy ratownik i Stanisław Moszczak. Tutaj, proszę państwa, z tej krynickiej grupy GOPR.
Tak jest.
Witamy was bardzo ciepło. Czas na podsumowania, ale ja myślę, że to dla nas jest jakiś prezent tutaj. Myślisz, że tak?
Jest prezent.
Przedstawiciele przedstawicielom, tak?
Jest prezent. Dziękujemy wam bardzo za wsparcie całej akcji Bezpieczna Zima z GOPR.
Tak, pokażemy.
Tak pokazujemy.
Będziemy się chwalić, proszę państwa.
Powieście to w najbardziej widocznym miejscu tam u was. Dziękujemy jeszcze raz bardzo.
To jest, proszę państwa, podziękowanie nie tylko dla nas, ale dla całej redakcji, która pracowała na ten program. Ukłony i podziękowania dla Henryka Sobierajskiego, dla Marcina Cholewińskiego, dla wszystkich tych, którzy sprawili, że ta akcja, proszę państwa, mogła się odbyć. Dbamy o bezpieczeństwo, dbamy o to, żeby państwo mogli bezpiecznie czuć się w górach. Nie tylko zimą, bo mówiliśmy także o tym, jak należy przestrzegać zasad bezpieczeństwa wiosną, latem, jesienią. Jesteśmy dumni z tego, że mogliśmy to dzisiaj przejąć. Joasia Górska, Przemek Białkowski, oni także są częścią naszego sukcesu.
Ale na podsumowanie i pożegnanie przyjdzie czas. To teraz jeszcze kilka słów tutaj od panów.
No.
Również wam dziękujemy za współpracę i za waszą e, pracę. To gdybyśmy mogli podsumować te dotychczasowe edycje, jak to wpływa na poprawę bezpieczeństwa, jak to bezpieczeństwo na stoku się zmienia, panowie?
No, zmienia się bardzo. Yy, przez, yy, na, na takich akcjach, przez animacje, zabawy uczymy, edukujemy i dodatkowo rozdajemy gadżety. I to wszystko wpływa na, na bezpieczeństwo. W tym roku odwiedziło nas ponad, ponad dwanaście tysięcy osób. Odwiedziło nas ponad dwanaście tysięcy osób i rozdaliśmy ponad trzydzieści tysięcy gadżetów. Yy, książeczki z zasadami bezpieczeństwa, z dekalogiem. To wszystko przekłada się na to, co później widzimy na stoku, jak ludzie się zachowują, jak ubierają i jak funkcjonują w tych zorganizowanych terenach narciarskich.
Czy możemy podać już jakieś liczby, jeśli chodzi o podsumowanie? Jak to wyglądało? Czy było, czy były jakieś takie no, bardzo poważne wypadki w górach? Czy były ofiary? Jak to wyglądało w tym roku? Siedem weekendów za nami, ferie się skończyły.
Słuchajcie, ja mogę powiedzieć z praktycznego punktu widzenia, bo dyżuruję również na stokach i zauważa się, że dużo osób, coraz więcej osób ubiera kaski, jeżdżą w kaskach. Coraz więcej osób zdaje sobie sprawę z tego, że jeżeli jest wypadek, wiedzą co robić, wiedzą pod jaki numer zadzwonić.
Przypomnijmy numer.
sześćset jeden, sto,
jeden, sto trzy.
sto, trzysta, tak jest.
trzysta, oczywiście.
Oczywiście umieją zabezpieczyć miejsce wypadku, a więc te narty czy kijki skrzyżowane powyżej, yy, to wszystko przekłada się na bezpieczeństwo.
Skrzyżowane.
To jest również zasługa tych akcji.
Robercie, dużo mówiliśmy o tym, że bezpieczeństwo to także zdrowy rozsądek i rozum, prawda? Mówiliśmy o tym, że absolutnie nie spożywamy alkoholu. Rozmawialiśmy z policjantami, którzy naprawdę potwierdzają jakby ważność tej akcji i mówią o tym, że coraz większa jest świadomość Polaków na stokach.
Dokładnie tak. Tutaj obserwujemy od, od wielu lat zachowanie i właśnie tak jak mówisz, świadomość narciarzy w Polsce i na szczęście z całą przyjemnością mogę powiedzieć, że kultura narciarska w Polsce rośnie. Zwiększa się z każdym rokiem. Coraz łatwiej jest nam dotrzeć do, do narciarzy. Oni sami do nas przychodzą, pytają, chwalą tak te, tego typu akcje. Największą pracę wykonujemy wśród dzieci. Dlatego, że czym skorupka za młodu nasiąknie oczywiście. W momencie, gdy my od małego pokazujemy małym narciarzom, w jaki sposób się zachować, też swoim przykładem, tak? Pokazujemy rodzicom, że to oni muszą mieć kask, bo dziecko patrząc na rodziców chce być takie same. Chce być takie samo, dlatego jeżeli rodzic ma kask, dziecko też chce założyć kask, bo wtedy jest e, takie jak tata, takie jak mama. Więc tutaj bardzo, bardzo duża praca właśnie na tym polu.
Czyli uczą się od, od dorosłych, ale także tutaj od animatorów, bo my mamy Bezpieczne Miasteczko, które zawsze towarzyszy Bezpiecznej Zimie z GOPR-em i tutaj jest edukacja poprzez zabawę, czyli też idealny sposób dla dzieci dotarcia z ważnym przekazem.
Chyba Tomek wie najwięcej na ten temat. No właśnie, przypomnijmy, że to jest ten człowiek, który dwa tygodnie temu zaręczył się tutaj na antenie Polsat News z kim?
Dwa tygodnie się zaręczył. Oświadczył.
Z osobą odpowiedzialną za zabawę i rozrywkę, z animatorką Agatką. I powiedz, jak ta wasza współpraca właśnie z animatorami wygląda też tutaj?
Współpraca wygląda bardzo dobrze, ponieważ animatorzy w ten profil bezpieczeństwa wesz, weszli w stu procentach. Te konkursy, animacje, one są y, ogrywane bezpieczeństwem i kreujemy y, w tych dzieciach takie zachowania, które potem przekładają się na ich jazdę na stoku, na ich zachowania na stoku.
Mhm. To tytułem podsumowania, panowie, zabieramy z takich górskich wyjazdów wspomnienia, ale także bardzo ważne zasady, które zostawiamy w pamięci. Gdybyśmy mieli podsumować, ten najważniejszy.
No ja myślę, że najważniejsze zasady: jeździmy w kasku. Yy, mam przy sobie telefon komórkowy, którym powiadamiamy o wypadku służby ratunkowe, zabezpieczamy miejsce wypadku. To są te jedne z najważniejszych. My nie musimy udzielać pierwszej pomocy. Wystarczy, że zadzwonimy i, i służby odpowiedzialne, yy, takie jak G O P R, już się tym zajmą.
Tak.
Ja się cieszę, bo zbliża się wiosna. Robert, właśnie o to chcę cię zapytać. Za chwilę rozpoczną się te wiosenne e, wędrówki w góry. Tutaj też może być niebezpiecznie czasami.
Dokładnie tak. Ja powiem tak, tak najogólniej. Pamiętajmy, że wyjeżdżamy na urlop, ale nie bierzmy urlopu od zdrowego rozsądku. Cały czas musimy myśleć, musimy pamiętać, że góry są Bezwzględne, tak? One nie są ani dla nas dobre, ani złe. Jeżeli my jesteśmy dobrze przygotowani, możemy śmiało wyjść w góry, cieszyć się tymi pięknymi widokami, cieszyć się, cieszyć się właśnie z wędrówek. Natomiast jeżeli zapomnimy o profilaktyce, zapomnimy o tym, żeby sprawdzić, jaka jest pogoda, spakować plecak, o tym wszystkim, o czym rozmawialiśmy w ramach akcji, niestety taka wycieczka może się dla nas skończyć właśnie wezwaniem pomocy od Górskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego.
My dużo się uczymy i nauczyliśmy od was, ratowników. A czego wy uczycie się od turystów?
Jest ktoś chętny?
No, przede, przede wszystkim uczymy się, cały czas uczymy się tego, w jaki sposób przygotować kolejne akcje.
<laughs> Trudne pytanie.
Czyli czym was mogą turyści zaskoczyć na, na minus i wtedy wy to wykorzystujecie na plus.
Dokładnie tak. Jak... Tak, dla nas to jest praca.
Wymyślają coraz nowe rzeczy, naprawdę coraz nowe rzeczy i, i jesteśmy cały czas, mimo tego, że, że dużo pracujemy z ludźmi i e, cały czas jesteśmy zaskakiwani e, no, nieświadomością, ale tak jak mówię, to się wszystko poprawia, idzie w dobrym kierunku, między innymi dzięki takim akcjom.
To powiedzcie na zakończenie już krótko, czego wam życzyć?
Jak najmniej pracy, <laughs> spokojnych dyżurów i jeżeli już pracy, to pewnie takiej profilaktycznej przy, e, przy nauce, przy właśnie
Dokładnie.
Edukacyjnej. Mm.
edukacji, tak, bo im więcej pracy edukacyjnej z uśmiechem na twarzy, tym mniej później e, łez turystów podczas akcji.
Bardzo wam dziękujemy.
Dziękujemy wam bardzo.
Dziękujemy również.
Nasi bohaterowie, ci, którzy dbają, proszę państwa, w całej Polsce, w całej tej Polsce, gdzie my spędzamy wolny czas w ferie nad naszym bezpieczeństwem.
Dziękujemy.
Słowo bezpieczeństwo podczas tego programu padło ponad tysiąc razy, jestem przekonana.
I proszę zostać, proszę państwa, bo za chwilę bardzo ważna i pilna konferencja prasowa.
Sponsorami programu byli operator sieci Plus udostępniający aplikację Ratunek oraz L G, producent smartfona L G V dziesięć.
Partnerem akcji Bezpieczna Zima z GOPR był sponsor programu Tauron, sprzedawca prądu z usługą Serwisant dwadzieścia cztery.